E, witajcie. W tym odcinku chciałbym Wam zaprezentować e, moją kryptę, jak to na ja <laughs> nazywam, bo w dodatku Krypta osiemdziesiąt osiem e, zyskujemy dostęp do nieukończonej krypty, gdzie po wykonaniu szeregu e, troszeczkę dziwnych zadań, w zależności jak kto będzie chciał, możemy przejąć, a raczej przejmujemy na samym końcu zarządzanie Kryptą osiemdziesiąt osiem oraz możliwościami jej budowy, czyli zyskujemy możliwość dowolnego po prostu układania krypty według własnego uznania. Możemy zbudować ją jak chcemy, na łysej, gołej ziemi w jaskini. Możemy ją zagospodarować jak chcemy, jak tylko uznamy za stosowne, dzięki czemu możemy się po prostu pobawić w nadzorcę krypty. Tak więc otwieramy drzwi do mojego świata. A całość tego odcinka dedykuję mojej narzeczonej, która namówiła mnie do tego, bym zaprezentował to, w jaki sposób zarządzam swoją kryptą i w jaki sposób jest ona rozbudowana. Tak więc dziękuję Ci, Anio, dziękuję za to, że zgodziłaś się wyjść za mnie za mąż. I ten odcinek po prostu dedykuję jej, jej cierpliwości do mojej osoby. <laughs> Tak więc tutaj niestety dużo do budowy nie możemy sobie zrobić, ponieważ ta część została zbudowana. Tutaj opędzlowałem wszystko, co się tylko dało na materiały. Jednak jeżeli przejdziemy tutaj, o, od momentu, gdzie stoi ten osadnik w stroju Krypty osiemdziesiąt osiem, poza tymi drzwiami praktycznie mamy jedną wielką grotę z odnogami. W każdej odnodze mamy zadanie do wykonania, które zleci nam nadzorczyni krypty, będąca takim oto tutaj gulem.
Yes.
Kryptę można sobie budować z różnych elementów w różny sposób.
Niestety, korytarze są dosyć wąskie i dwóch osadników się nie mieści. O jasny gwint. Niestety, osadnicy mi troszeczkę ostatnio wariują. Nie wiedzieć czemu. Ale wiem, jak to rozwiążę. Wystarczy zadzwonić w dzwoneczek. Dzięki temu będę mógł wam pokazać moją kryptę, bo oni ruszą tyłeczki w miejsce dzwoneczka. Tutaj zbudowałem sobie taki gabinet lekarski, gdzie mamy też nawet fryzjera. No co, ale cóż, dbanie o wygląd to dbanie o zdrowie psychiczne. Tutaj zbudowałem swoim <laughs> osadnikom łazieneczkę. Tutaj zbudowałem im warsztat. Czasami też z niego korzystam. Tutaj jest miejsce rozrywki, czyli przedmioty poprawiające im samopoczucie na niewielkim stopniu. Tutaj zbudowałem natomiast jedną wielką kwaterę mieszkalną. No, po co rozbudowywać pomniejsze pomieszczenia? Tutaj wybudowałem ogródek, czyli miejsce, w którym zaspokajam potrzeby żywnościowe swoich osadników. Tu mam główny hol, w którym umieściłem sklepy, w których to najczęściej sprzedaję przedmioty, które pozbieram w całym pustkowiu i wspólnocie. Tutaj mam z dodatku Automatrona maszynę do tworzenia robotów. No i oczywiście krypta nie może funkcjonować bez źródła zasilania. Otóż dzięki dodatkowi mamy parę nowych źródeł zasilania, które mają naprawdę dużą moc wyjściową. To, jak widzicie, jest reaktor atomowy. Tak, zbudowałem reaktor atomowy w krypcie osiemdziesiąt osiem.
Hi, how are you?
O, teraz mogę przejść. I jesteśmy znowu w głównym holu. I teraz wejdziemy do moich kwater.
Otóż niestety osadnicy nawet włażą mi w prywatne miejsce. Tutaj są moje skrzyneczki, w których trzymam różne takie szpargały. Co ciekawsze, bronie sobie umieszczam na właśnie takich stojaczkach lub na ścianach. Tu mam moją nową kolekcję, bo jak już mówiłem, byłem po formacie komputera i niestety save z chmury ze starym pierwotnym e, zapisem mi się poszedł gwizdać. I jak tutaj widzicie, mam tylko i wyłącznie kompletne pancerze wspomagane. Otóż, jeżeli możecie policzyć, mam ich już pięć X zero jeden, jeden T czterdzieści pięć, T pięćdziesiąt jeden, T czterdzieści pięć, T sześćdziesiąt. Mam też zwykłe pancerze bandyckie. To jest akurat pancerz z jednego z filmików, z jak zdobyć pancerze w barwach W I M, w barwach Nuka-Coli. Niedawny pancerz X zero jeden Quantum, czyli mam ich sześć jednak, no, się pomyliłem. Nadszefowski pancerz wspomagany, który zdobywamy na samym początku gry, pokonując nadszefa Nuka World. I idziemy dalej. A,
Heads up.
pieska sobie odblokuję. Tutaj mamy moją garderobę. I w ten sposób ja mam zaprojektowany całą swoją kryptę. Natomiast normalnie to ta krypta wygląda tak. To jest po prostu taka wielgachna grota, w której możemy sobie budować. Podziemny schron. Możemy zbudować sobie, że fiu, tędy zjechać w dół, schodami zbudować schody i tutaj na przykład jakieś kwatery mieszkalne czy co. Wedle uznania. Tutaj są korytarze praktycznie wszędzie, w każdej możliwej kierunku jest korytarz. Bo ta grota jest naprawdę duża. A to jakieś butelki, szklanki, o. Wszędzie są śmieci. Tutaj jest po prostu to na początku było zawalone, sobie oczyściłem. Jak przeważnie każdy, który chce budować.
I poszczególne sekcje można budować wedle uznania. Tak więc to jest mój pogląd na to, jak może wyglądać krypta, jeżeli my ją sami projektujemy. Dlatego lubię ten dodatek Krypta osiemdziesiąt osiem, ponieważ dzięki niemu sami możemy być nadzorcami krypty. Sami możemy decydować o tym, co jest w krypcie, gdzie jest w krypcie, jak jest umiejscowione. Ogranicza nas tylko to, że w niektórych miejscach są ściany, więc trzeba też brać pod uwagę to, ale dzięki temu możemy właśnie zaprojektować i zbudować swoją własną kryptę. Jedynym mankamentem, a raczej głównym problemem posiadania tej krypty jest to, że wszystko trzeba tutaj budować z metalu. Wszystkie te elementy są metalowe, więc jeżeli nie zbra-, nie zbieraliście dostatecznie dużej ilości metalu od samego początku, no to radzę wam zbierać dużo, jeżeli macie ten dodatek, jeszcze go nie odpakowaliście, ponieważ wam się przyda. Jest potrzebny od groma metalu, dosyć sporo gumy, praktycznie zero drewna. I to chyba by było wszystko na temat zwiedzania mojej krypty, tak więc życzę miłego grania w dodatek Krypta osiemdziesiąt osiem i zabawy z własną kryptą. Jeszcze raz tylko mówię, ten filmik dedykuję całkowicie mojej ukochanej narzeczonej. Tak więc na razie życzę wam miłej gry.